Czy warto oglądać włoskie filmy, jeżeli nie wszystko rozumiem, jeżeli dopiero się uczę albo chcę się uczyć włoskiego? Ciao, ja nazywam się Anna Bo i mówię tak, jak najbardziej warto oglądać włoskie filmy, jeżeli lubisz oglądać filmy. Ktoś powie, że warto oglądać na przykład bajki dla dzieci i super, to jest prawda, tylko że jeżeli ktoś naprawdę nie lubi oglądać bajek ani kreskówek, to nie zda to egzaminu. Natomiast tutaj dzisiaj chciałam powiedzieć o filmie, który naprawdę warto obejrzeć, który znajdziesz na YouTubie za darmo, więc nie musisz mieć żadnej platformy do oglądania filmów, żeby ten film zobaczyć. Jest to stary film z 1981 roku i nosi tytuł Innamorato pazzo, czyli zakochany, szaleńczo zakochany. Zakochany wariat, można też przetłumaczyć, ponieważ pazzo to wariat. Innamorato zakochany. Innamorata zakochana. W tym filmie opowiem troszeczkę, o czym jest cała ta historia i wtedy oglądając go możesz sobie przypomnieć, o czym ja mówiłam i skojarzyć poszczególne sceny. Oczywiście nie opowiem każdej sceny, ale niektóre omówię dokładnie. Przedstawię je tutaj właśnie na tym filmie. Szczególnie te zwroty, które są przydatne i mogą się nam przydać. Są przydatne i mogą się nam przydać. Allora, comunque, idziemy. Scenariusz i reżyseria zostały napisane i wyreżyserowane w duecie przez Castellano i Pipolo. Pipolo to tak naprawdę Giuseppe Moccia. W rolach głównych występują Adriano Celentano. Może znasz już tego wokalistę. Adriano Celentano jest fantastyczny, ja go po prostu uwielbiam. I Ornella Muti. To jest bardzo znana kopia, przepraszam, to jest bardzo <laughs> znana para aktorów. Widzowie we Włoszech po prostu uwielbiali ten duet. Ornella Muti w tym filmie gra księżniczkę, ale o tym zaraz wam wszystko opowiem. Wszystko zaczyna się od tego, że do Włoch przylatuje rodzina królewska z fikcyjnego państwa, które się nazywa Santulip. I to państwo przeżywa kryzys finansowy, więc tak naprawdę ojciec tej księżniczki przylatuje do Włoch, żeby bank włoski udzielił pożyczki jego państwu. A więc rodzina królewska przylatuje do Włoch, a Krystyna, czyli księżniczka, córka królowej i króla, jest znudzona tym protokołem dyplomatycznym i postanawia zwiedzić Rzym. Wymyka się osobom, które są odpowiedzialne za jej bezpieczeństwo i wsiada do autobusu.
Kierowcą tego autobusu jest właśnie Adriano Celentano, który w filmie nazywa się Barnaba. Barnaba. Więc mamy tutaj Cristina i Barnaba. Barnaba jest bardzo charyzmatyczny i lubiany, więc zobaczmy sobie pierwszą scenę.
La temperatura a bordo è di 33 gradi, esterna 28.
Barnaba mówi: La temperatura a bordo è di 33 gradi, esterna 28, czyli temperatura na pokładzie to 33 stopnie, a ta zewnętrzna 28. Ciekawostką jest, że aby zagrać w tym filmie, Celentano nauczył się naprawdę prowadzić autobus miejski. Miał lekcję od prawdziwego kierowcy, który go nauczył prowadzić tenże pojazd. A więc tak jak już powiedzieliśmy, Barnaba zakochuje się od pierwszego wejrzenia w księżniczce Krystynie. Ponieważ Krystyna chce zwiedzić Rzym, Barnaba ją oprowadza po tym Rzymie. Odwiedzają Forum Romanum i inne znane miejsca. Teraz zobaczymy scenę właśnie z wycieczki do Forum Romanum.
Ma di chi è quest'altro braccio? Aiuto! No!
Di chi è quell'altro braccio? Czyja jest ta dodatkowa ręka? To jest scena wymyślona przez Celentano, który kręcąc ten film dokładnie trzymał się scenariusza, ale dodał też trochę od siebie, między innymi tą trzecią rękę, którą możemy zobaczyć w tej scenie. Następnie mamy, że po wspólnej nocy Cristina zamyka Barnabę w szufladzie. To jest bardzo komiczne. W ogóle to jest komedia, więc ona jest dosyć śmieszna. Ten cały film jest bardzo sympatyczny i bardzo dobrze się go ogląda, ponieważ fabuła jest prosta. No i aktorzy są fantastyczni. Co tu dużo dodać. A poza tym możemy oglądać Rzym. Po tym, jak Cristina rozstaje się, znaczy rozstaje się, nie znaczy rozstaje się, no wychodzi z domu Barnaby, zamykając go w szufladzie, w której znajduje go jego sąsiadka. Do końca nie wiadomo, kim jest ta kobieta. Została opisana jako współlokatorka, gadatliwa współlokatorka. Barnaba postanawia odnaleźć Krystynę i w pewnym momencie, oglądając telewizję, widzi ją. I tu mamy kolejną scenę, o której sobie powiemy.
Iris! Iris!
Che c'è?
Vieni! È lei!
Quale dei tre?
Kiedy Barnaba widzi Krystynę w telewizji, woła do swojej współlokatorki. Vieni, è lei, chodź, to ona. Lei znaczy ona po włosku i łatwo to zapamiętać, ponieważ lej to taki duży lejek, więc lej ona, my tak, wiecie, jesteśmy tak zbudowane, można to tak uprościć. No i wykorzystać, żeby zapamiętać. A o innym znaczeniu lei powiemy sobie za chwilę, bo lei ma także kolejne znaczenie. Kiedy jego współlokatorka podchodzi do telewizora, pyta się, quale dei tre? Które z tych trojga? Quale dei tre? I zobaczmy tą scenę.
Iris! Iris!
Che c'è?
Vieni! È lei!
Quale dei tre?
Nie opowiadam wam na tym filmie wszystkiego chronologicznie, jeżeli chodzi o sceny, więc wracając do początku, kiedy Barnaba i Krystyna zwiedzają zabytki Rzymu, w pewnym momencie Barnaba mówi acqua in bocca, co znaczy woda w usta, ponieważ przekupił strażnika muzeum.
Mi raccomando, se incontrate qualche guardia, acqua in bocca.
I tłumaczy jej, co znaczy acqua in bocca.
Ma è un modo di dire. Tu con l'acqua in bocca riesci a parlare?
My dobrze to rozumiemy. Woda w usta, czyli możemy usłyszeć na przykład pytanie cos'è?
Cos'è questo? Eh? Cos'è?
Cos'è?
Come cos'è?
Co to jest? Cos'è? Albo dove sei? Gdzie jesteś? Kiedy Krystyna szuka Barnabę. Dove sei?
Barnaba, dove sei?
Eccomi qua.
Eccomi qua! Oto jestem tutaj. Eccomi qua. Cos'è successo dopo? Cos'è successo dopo? Pytanie cos'è successo omawiałam na poprzednim filmie, kiedy mówiłam o tym, czego możemy się nauczyć z piosenki Qualcosa di Grande. Więc jeżeli nie widziałaś tego filmu, to odsyłam cię do niego. Ale wracając do fabuły. Barnaba próbuje odnaleźć Krystynę i w tym celu idzie do ambasady, aby porozmawiać z ojcem Krystyny. Król Gustaw sprzeciwia się Barnabie i uważa, że nie jest on godny jego córki. Barnaba podejmuje serię akcji, różnych zachowań, żeby pokazać, że jest godny Krystyny.
I pojawia się w mundurze kierowcy autobusowego na przyjęciu w ambasadzie. Finałowej sceny wam nie opowiem. Musicie zobaczyć ten film, żeby zobaczyć, jak się skończyła cała ta historia. Na pewno zrozumiecie, co się stało, ponieważ oglądając film, możemy się domyślić, co się stało, co powiedzieli poszczególni bohaterowie. Więc naprawdę zachęcam do oglądania filmu, do ćwiczenia w ten sposób rozumienia języka włoskiego. I chciałam omówić jeszcze jedną scenę. Jest to scena w restauracji, kiedy Barnaba zaprosił Krystynę do pizzerii i jakie tam słowa i zwroty zostały użyte. E allora, cosa ordiniamo?
E allora?
E allora cosa ordiniamo?
A więc co zamawiamy? Che bella ragazza. Ale ładna dziewczyna. Hai visto? Widziałeś?
Ciao Barnaba.
Ciao Mario.
Ah, che bella ragazza.
Hai visto?
Cosa prende? Cosa prende? Kelner pyta się Krystynie, ponieważ jest z nią na pan pani. Cosa prende?
E cosa prende?
Vorrei.
Mamy pytanie. Perché non va bene? Dlaczego nie może być? Dlaczego to nie pasuje? Perché non va bene?
4?
Perché non va bene?
Kiedy mówi o swoich planach zakupu mieszkania, gdzie będą mieli 4 pokoje, Krystyna jest zawiedziona ilością pokoi, więc Barnaba pyta się: E voi a casa vostra quante stanze avete? A wy w waszym domu ile macie pokoi? Tutaj Krystyna liczy i podaje. Jeżeli rozumiesz, co powiedziała Krystyna, to napisz, ile miała pokoi w swoim zamku.
Ma voi a casa vostra quante stanze avete?
Dunque, 42.
Na to fantastycznie, sarkastycznie odpowiada Barnaba. Come avete chiamato l'albergo? Jak nazwaliście hotel? Come avete chiamato l'albergo?
E come l'avete chiamato l'albergo?
I tu Krystyna odpowiada come?
Come?
Come znaczy jak, ale właśnie tak reagują Włosi, kiedy chcą, żeby ktoś powtórzył, kiedy nie dosłyszeli, nie rozumieją, co ktoś powiedział. Come? Na to Barnaba pyta się, rende? Opłaca się, przynosi zysk, rende?
L'albergo. Rende?
I tu Krystyna tłumaczy Barnabie, że utrzymują się z... Z czego się utrzymują?
Wysłuchaj to dobrze.
Ma no, noi i soldi li ricaviamo dal casino.
Zobacz. Casino w ten sposób akcentujemy kasyno, natomiast casino è un casino, no ale bałagan, burdel. Un casino to kasyno. I tu Cristina pyta się: Sai cos'è un casino?
Sai che cos'è un casino?
Certo.
Wiesz, co to jest casino? <laughs> Wiesz, co to jest kasyno? Potem mamy È buono questo vino. Dobre jest to wino. È buono questo vino.
È buono questo vino.
I dwoje bohaterów zaczyna udawać rozmowę przez telefon. Pronto? Pronto znaczy gotowy i mamy też taki środek czyszczący pronto, ale Włosi, odbierając telefon, właśnie tak reagują. Pronto? Parlo con Cristina? Rozmawiam z Krystyną, z Krystyną. Parlo con Cristina? Oggi ho passato una giornata meravigliosa con te. Dzisiaj spędziłem z tobą cudowny dzień.
Oggi ho passato una giornata meravigliosa con te.
Potem mamy fajne zdanie. È caduta la linea, czyli przerwało połączenie. Spadło, è caduta la linea.
Pronto? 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 È caduta la linea.
Perché ridi? Dlaczego się śmiejesz? Perché ridi?
Perché ridi?
I mamy jeszcze bardzo fajne zdanie, o którym chciałam powiedzieć. Ti faccio vedere quello che so fare io. Ti faccio vedere, pokażę ci quello che so fare io. To, co potrafię zrobić ja.
Ti faccio vedere quello che so fare io.
A teraz trochę o aktorach. Adriano Celentano jest piosenkarzem, aktorem, osobą medialną, bardzo popularnym we Włoszech. Postacie królewskie, czyli król Gustavo i królowa Bettina, są wzorowani na monakijskiej rodzinie królewskiej. Cristina nosi stylizacje takie, jakie nosi naprawdę księżniczka Monako. Jest to celowy zabieg filmowców. A państwo Santulli ma całą machinę jak kasyno, więc przypomina Monako. Film był kręcony w Como, Villa Olmo oraz w Rzymie. Film okazał się dużym sukcesem kinowym. W 1981 i w 1982 był jednym z najlepiej zarabiających filmów. We Włoszech oczywiście, przekraczając 12 miliardów lirów. Natomiast krytyka była mieszana. Jedni bardzo chwalili prostą fabułę i pomysłowość, a inni, że jest to film troszeczkę banalny i można się domyślić, co stanie się za chwilę.
Ale dla nas to jest właśnie coś fantastycznego, że my możemy się domyślić, co się dzieje dalej i w ten sposób chłonąć język włoski. Serenada, którą Barnaba śpiewa pod oknem Krystyny, nie została napisana przez niego, a przez twórców filmu. Chciałam jeszcze omówić jedną scenę na stacji benzynowej, gdzie pracownik stacji benzynowej mówi: a, to, facciamo il pieno. Facciamo il pieno znaczy robimy pełen i w ten sposób mówimy poproszę do pełna. Il pieno per favore. Na facciamo il pieno Barnaba odpowiada: Se 2000. 2000. Na to pracownik odpowiada: 2000 litri? No, Barnaba. 2000 lire.
A Totò, facciamo il pieno?
Sì, 2000.
2000 litri?
2000 lire.
I jeszcze jedna scena, kiedy Barnaba rozmawia z ojcem Krystyny. I ojciec Krystyny pyta się, czy jego córka spędziła z nim noc. Mia figlia ha passato la notte con lei? Czyli czy moja córka spędziła z panem noc? W tym wypadku lei nie znaczy ona, tylko pan, pani. Jeżeli do kogoś zwracamy się na pan, pani, w języku włoskim używamy lei. Niezależnie czy to jest pan, czy to jest pani. Mimo że lei znaczy ona. Na to Barnaba odpowiada sì, a casa mia, w moim domu.
Mia figlia ha passato la notte con lei.
Sì, a casa mia.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Koniecznie zajrzyj do opisu, gdzie znajdziesz link do tego filmu tutaj na YouTubie. Znajdziesz także w opisie informacje, jak możemy razem współpracować, jak możesz uczyć się ze mną. Będzie tam także zaproszenie. Możesz także postawić mi kawę. Jeżeli film był dla Ciebie przydatny i Ci się podobał i chcesz mi postawić kawę, to tam także znajdziesz link, za pomocą którego możesz to zrobić. Teraz zapraszam Cię do obejrzenia filmu z piosenką i nauczenia się zwrotu, co się stało, cos'è successo, który także omówiliśmy sobie przy okazji jednej ze scen z filmu Innamorato pazzo. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, aby zobaczyć ten film, obejrzeć go, nie przejmować się absolutnie tym, że nie rozumiesz wszystkiego, bo nie jest to potrzebne. Bardzo ważną umiejętnością jest to, żeby zaakceptować, że nie rozumiem wszystkiego, a i tak ogarniam to, co się dzieje i co zostało powiedziane. My po polsku robimy to cały czas. Na przykład, kiedy rozmawiamy z kimś przez telefon i połączenie jest słabe. Jesteśmy w stanie i tak dokleić to, czego nie dosłyszeliśmy. Więc jest to fantastyczna umiejętność. Odrzucenie potrzeby rozumienia wszystkiego. Ponieważ kiedy my chcemy koniecznie zrozumieć wszystko, nie jesteśmy dobrym rozmówcą i konwersacja szybko upada. Więc zapraszam Cię, przeczytaj opis. Ci vediamo. Do zobaczenia.